Witajcie, witajcie, z tej strony Koza, a to jest kolejny mecz w StarCrafta 2. Tym razem przed wami niebieski Zerg Nerchio oraz czerwony Terran EG Puma. Jak może część z was wie, Nerchio, tudzież Nerchio, ludzie różnie wymawiają jego ksywę. Mam nadzieję, że Nerchio jest poprawną, ponieważ nie chciałbym go w jakiś sposób urazić. Ale wracając do tematu, Nerchio jest jednym z trzech najlepszych Polaków grających na profesjonalnej scenie StarCrafta 2. Jest to nie byle osiągnięcie, obok niego jeszcze takimi znamienitymi Polakami na tejże scenie są Tarson z teamu Millennium, jeśli mnie pamięć nie myli, oraz Mana z teamu Mouse, tak jest, Mouse Mana. Natomiast Puma, jak wskazuje jego tag, należy do klanu EG, czyli Evil Geniuses. To jest ten sam klan, który ma m.in. Idrę, a teraz też Haka, który ostatnio przeszedł z Team Liquid. Jak widzicie, mecz rozgrywa się na Metalopolis i z tego, co się orientuję, jest to bodaj drugi z trzech meczy. No, szczerze mówiąc, dobierałem replaye trochę losowo, tylko z jednym kluczem, mianowicie chciałem, żeby był jakiś Polak w nich i chciałem, żeby to był Nerchio, ponieważ jeszcze nigdy nie miałem okazji kastować żadnego z jego meczy. Czy już możemy coś powiedzieć o strategiach obydwu panów? Tak jest, Nerchio najwyraźniej będzie robił, tak jest, robi drugą haczerkę, czyli ekspanduje jeszcze przed podstawieniem pula, to jest ekspansja przy 14 probie, po wybudowaniu 14 proba. Natomiast widzę, że tak jest, mamy drugi barak od Pumy. Będzie to Two Racks Aggression, czyli agresja z dwóch baraków, zwana też Makarax, przez gracza, który, że tak powiem, wprowadził agresję z dwóch baraków na salonę. Maka jest z klanu Prime, jeśli się nie mylę, ale Overlord od Nerchio wyskanował obecność drugich baraków i zobaczymy, jak odpowie Nerchio. Niestety spawning pool jest dopiero w połowie gotowy. Jest o tutaj, więc nie ma na razie mowy ani o żadnych zerglinach, ani o spine crawlerach. SCV Pumy znajduje się już w bazie Nerchio i możemy się, przypuszczam, spodziewać zaraz powstania jakiegoś bunkra. Obstawiałbym, że bunkier pojawi się na dole, żeby odeprzeć atak marinów. Tak jest. Baraki już wylądowały na dole, żeby skrócić czas docierania posiłków z bazy Pumy. I jak tylko skończyła się budować haczerka, Nerchio od razu stawia pierwszego spine crawlera. Czy będzie to wystarczająco, żeby poradzić sobie z agresją? Już w tej chwili odciągnął 5 probów, żeby poradzić sobie z SCV-em budującym bunkry, ale już są dwa SCV i dwóch marinów. Co zrobi Nerchio? Spine crawler jest w połowie gotowy i jest 6 zerglinów. Wydaje się, że agresja została pięknie odparta.
Co więcej, najprawdopodobniej Puma straci chociaż wsparcie kolejnych trzech marinów, może niestety. Na razie Nerchio traci swoje. Nie, nie, zaraz zostało dwóch marinów i dwa zergliny. No, mniej więcej straty wychodzą chyba. Tak, straty są dokładnie porówno w tej chwili, ale Nerchio najprawdopodobniej straci Overlorda, co podniesie jego straty o kolejne 100 i będzie miał supply blocka. Co znaczy supply block? Supply block znaczy, że do czasu wybudowania kolejnych Overlordów niestety Nerchio nie jest w stanie budować innych jednostek. Mamy już Queena w Naturalu. Natural jest to określenie na, że tak powiem, bazę, którą naturalnie najłatwiej wziąć zaraz po głównej bazie. I co zrobi w takim, jak Puma, przepraszam, rozszerzy swoją grę? Widzimy, że stawia już dwie rafinerie. Co to może znaczyć? A, i mamy też, będzie ekspansja. Bardzo prawdopodobne, biorąc pod uwagę ścieżkę, którą będą podążały SCV-y, najpierw Puma dobuduje trochę SCV-ów, zanim postanowi przelecieć swoją ekspansją do Naturala, czyli z czym jest Natural mówiłem. A co widzimy w tej chwili u Nerchio? Ma już pierwszy gaz, ale wydobył go tylko 100 jednostek, żeby móc zacząć wynajdywać przyspieszenie dla zerglinów. Rozmieszczenie overlordów jest bardzo dobre. W razie potrzeby za kilka minut Nerchio może wlecieć, żeby sprawdzić, co się dzieje na przykład w okolicach 10 minuty. Przypuszczam, że wyskanował obecność tej ekspansji, co też wskazuje na to, że w najbliższym czasie nie będzie jakiejś agresji. O, i proszę, Puma stawia dwie faktorki. Możliwe, że na jednej pojawi się Techlab, na drugiej reaktor i pojawią się wtedy Blue Flame Heliony. Taka konfiguracja pozwala i jednocześnie wynajdywać ulepszenie do Helionów i produkować aż trzy naraz. A biorąc pod uwagę, że Nerchio posiada w tej chwili tylko lekkie jednostki, czyli drony i zergliny, zresztą tych zerglinów wcale nie ma w tej chwili tak dużo, choć kolejnych 12 jest w drodze, to ile jest w tej chwili? 11 plus 12 będzie miał 23 zergliny i przewagę 10 dronów, 10 jednostek wydobywających. To wracając jednak do tematu Helionów. Tak jest, trafiłem o dziwo z moją analizą. Jest robiony już Blue Flame, nie będzie jednak reaktora, po prostu będą robione dwa Heliony z dwóch faktorek, z dwóch fabryk. I kiedy, przypuszczam, że kiedy tylko pojawi się Blue Flame, czyli niebieski płomień, Heliony wyruszą na polowanie i jest to idealna konfiguracja jednostek przeciw temu, co ma w tej chwili Nerchio. Ale gdyby Nerchio uderzył w tej chwili, niestety ciężko tutaj mówić o uderzeniu, gdyż Na wejściu do bazy stoi wypełniony marinesami bunkier, który będzie skutecznie odbijał te zergliny, ale jest jednak wejście. Zergliny są na holdzie, co nie pozwala im się ruszyć i atakują wszystkie przechodzące SCV. Jest to bardzo ciekawy manewr, ale niestety ustawiły się w linii, są cztery heliony, a 4 heliony z czerwonym płomieniem to dokładnie tyle helionów, ile potrzeba, żeby jednym strzałem zabić zerglina. Albo dużo zerglinów, tak jak widzicie, jeśli zergliny się ustawiają w linii i płomień ładnie przez nie wszystkie przeleci, to niestety wszystkie padają. Niebieski płomień już za chwilę będzie gotowy i co zrobi Puma? Osobiście bym przypuszczał, że wjedzie do bazy i postara się upolować jak najwięcej dronek, ale ten czas, który Nerchio zyskał dzięki wbiegnięciu do bazy przeciwnika i wyskautowaniu tych helionów, dało mu możliwość wyprodukowania kilku roachy, które z kolei są idealną kontrą na heliony, gdyż są jednostkami ciężkimi i niebieski płomień nie zadaje im dodatkowych obrażeń. Jak widać, jest tutaj mała walka zaczepna. Oczywiście nie jest w stanie nic zrobić poza tym, że przemieści roache Nerchio i odciągnie je od głównej bazy. To by dawało teoretycznie szansę na wejście marinami, ale jak widać na razie Puma nie planuje wchodzić. Widzimy, że Puma zrezygnował na razie z Helionów, po tych pierwszych czterech już nie postanowił budować kolejnych i przerzucił się w tej chwili na czołgi, które z kolei są bardzo dobre przeciw roachom. Najwyraźniej kompozycja Pumy będą to czołgi połączone z marinami i co ciekawe, jak na tak wysoko cenionego gracza, tak dobrego gracza, dziwi fakt, że Puma ma dwa nic nie robiące SCV-y. To zawsze są SCV, które mogłyby wydobywać minerały. W tym czasie, od dłuższego już czasu, Nerchio posiada trzecią bazę, innymi słowy ma drugą ekspansję. I przypuszczam, że niedługo przesunie trochę dronek z bazy drugiej do bazy trzeciej, ponieważ w tej chwili jest wyraźnie za dużo wydobywających w bazie numer 2. Jak widzimy, Nerchio wziął się poważnie za upgrade'y, przyspiesza i roache i daje +1 do ataku Zerglinom. Z kolei Puma nie zostaje mu dłużny i też daje +1 do ataku swoim Marinesom i ogólnie jednostkom biologicznym naziemnym oraz kończy robić Stimpaka i przypuszczam, że gdy tylko... <laughs> Przepraszam, tak, nie zauważyłem. Chciałem powiedzieć, że gdy tylko Stimpack zostanie skończony, to pewnie armia Pumy wyruszy. I tak się właśnie stało. Stimpack został skończony, czołgi zostały ładnie rozstawione, ale pozycja Nerchio też nie, niestety musi się wycofać. Chciałem powiedzieć, że nie jest najgorsza, gdyż miał bardzo ładny łuk, ale musi się wycofać i poczekać, aż może czołgi wyjdą z trybu oblężniczego, ale to się chyba nie stanie. Niestety w tej chwili siły Pumy są zdecydowanie przeważają nad siłami Nerchia. Już atakuje dodatkową haczerkę, którą Nerchio postawił w swojej bazie, żeby móc produkować więcej jednostek. I w tej chwili Puma może robić tak zwanego slow pusha, czyli po jednym, po dwa czołgi przesuwać się do przodu, nie wyłączając trybu oblężniczego we wszystkich naraz, żeby nie dać się zaskoczyć.
I w ten sposób każdy kolejny czołg będzie coraz bliżej, będzie mógł atakować w pewnym momencie bez problemu jednostki wydobywające, uszczuplając zdecydowanie ich liczbę. No widać, jest to zryw ostatniej nadziei ze strony Nerchio, zaatakował nawet swoimi probami i niestety jest GG ze strony Polaka. Piękny atak ze strony Pumy. Jak widzicie, jest to gracz, który nie musi nawet używać wszystkich SCV-ów do wydobywania, żeby komfortowo rozprawić się ze swoim przeciwnikiem. No jest bez powodu, Puma jest uważany za jednych z najlepszych graczy na świecie, ale trzeba przyznać, że Nerchio starał się dawać mu chociaż trochę odporu. To wszystko już w tym meczu i do usłyszenia niebawem. Mam nadzieję, że trafię na kolejne fajne mecze Polaków. Jeśli tylko chcecie, niedługo podam swojego maila, na którego wy możecie wysyłać swoje fajne powtórki. I zacznę też właśnie relacjonować mecze amatorów, czyli was, chyba że któryś z was mnie słucha, jest też prograczem, to dajcie znać. Do usłyszenia niebawem.